Hej, witajcie z tej strony Gabor, to jest kolejny odcinek naszej serii Obcy Izolacja, w którym będzie się, mam nadzieję, działo, ponieważ, kurde, dzisiaj mamy użyć i w ogóle znaczy nie tyle co użyć, ale mamy znaleźć miotacz ognia, miotacz płomieni, update miotacz płomieni. Więc generalnie ja szybko lukam na spacji, tak to było na spacji? Tam mamy cel. Tak on się przemieszcza? Nie, to, wykry to wykrywa, tam mamy cel, dobra. Idziemy, kurde, po miotacz płomieni. Kurde, bo jestem sam ciekaw, to tutaj mamy iść? Coś mamy kliknąć? Co mi mapa pokazuje? Zdobądź miotacz płomieni. Dobra, to tam mamy jednak przejść. Więc lecimy. Mam nadzieję, że powrót do serii wam się kurde spodobał. Naprawdę. Bo ja się w tej grze bawię bardzo dobrze.
Let's hope this thing works.
It's an animal. Animals are afraid of fire.
I hope you're right.
No, oby. Czy ktoś wie, jak wymienia się baterię do tej? Dobra, miotacz płomieni pięćset. Bo ciągle nie wiem, jak się wymienia te do latarki.
I've got a plan to trap it. Take a transit car and meet Ricardo in the Systech Spire. I'll coordinate from here.
Dobra, wariacie. Wieża Lorenz Systech. Trzeba wrócić do tranzytu, jak się czujesz, gościu? Chyba do dupy się czujesz. Terminałów mi się... Boże, nie chce mi się w terminałów, sorry. Ja w Falloutie tak samo, Fallouta, Fallouta jak grałem, to tak samo, nie miałem zupełnie, nie chciało mi się czytać tych wszystkich terminali. Ja rozumiem, że to w ogóle nadaje klimatu i w ogóle, ale dla mnie klimat to jest czysty gameplay, a nie czytanie tego samego ciągle. No i znowu kolejny terminał. Oh. Jedziemy. Trans, tranzyt był gdzieś tutaj, co nie? Tutaj. Proszę otworzyć. I tu w lewo probably.
Ripley, you on your way?
Normalnie, gościu.
Yeah.
Ricardo's moving in ahead of you. I've sent your guy Samuels to Android processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown.
Sztos.
Samuel's okay doing that?
Guy said he wanted to help and I have my hands full here.
Samus to jest taki agent, że on się zgadza na takie rzeczy.
Besides, he's a synthetic.
No właśnie.
Should be easier for him to get in there.
I guess.
Look, Ripley, we're the only people standing between Sevastopol and outright disaster.
No trochę, trochę tak.
Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker.
No to zabijemy, kurde. Sorki, że będę sobie podpijał kawusie, ale jest wcześnie rano. I wstałem tak niedawno, bo zatem jestem trupem od kilku dni dosłownie, takim bez sił. Więc kawa to są jedyne rzeczy, które jakkolwiek mnie ratują. Dawaj tranzyt, dobrze w ogóle poszedłem, tak ogólnie? No powiedzmy, tam miałem mieć pytanie, czy tutaj też mnie zawiezie. Czy nie zawiezie mnie tutaj? Powinno mnie zawieźć, to jest obojętnie który tranzyt. No, open door. Right fucking now. Bo postrzelę cię.
This car for Sevastopol Science and
Wieży Saimet? Mam iść do wieży Saimet? Nie. Saj... Systek, dobra, to jednak, jednak tamten muszę tranzyt wezwać. Czyli to kurde, a, czyli to każdy jest takiej, do każdej rzeczy, tak? To jest ten? Tak, to jest ten. Myślałem, że to one są jakoś połączone, jak wiecie, jak na przykład stacje yy, pociągowe. Że niby wychodzą z tego miejsca, a nie, nie ma różnicy, który peron, bo i tak mogą skręcić w razie czego. W sensie skręcić w takim pojęciu, że zmienić po prostu tor. Chyba że tory nie są połączone. No w tym przypadku mi się wydaje, że to jest na tyle zaawansowana technologia, że są połączone.
important to us.
Jest to alien jakiś?
Please report all transit malfunctions immediately.
Nie ma. Siema. Jedziesz? Ale, a myślałem, że <laughs> walnie o mnie. Ej, to by był fajny plot twist w sumie. To był ciekawy plot twist, dobra.
And passenger deviation will be reported to the Colonial Marshal.
Otwierać drzwiczki i jedziemy z Samuelsem ogarnąć temacik.
This car for Lorenzo Spire.
Exactly. Podjedziemy kawałeczek. Mhm. Bądź cicho, to dłużej przeżyjesz. Wow! <laughs> Wow, dzięki za tipa. Nie wiem, co za studio zrobiło tą grę.
Tech Support Services and Gemini Exoplanet Solutions.
Ziu, ziu. Ale mówi zapierniczać, w ogóle ten statek jest w kij duży, naprawdę. Może nie mają pociągi po tym statku. On musi być ogromny.
Station serving Seegson Communication Technologies, Tech Support Services, and Gemini
I'm in the Systech Spire.
Ripley, heads up.
Exoplanet Solutions.
I'm reading lots of malfunctioning systems in your area.
Spoko, z syntkami sobie poradzimy, bo syntki to są takie... Nie są za szybkie, to jest przewaga. O kurde, dobra, trochę się boję. W każdym razie syntki to jest coś takiego, że okej, sobie są, ale niech sobie... To jest syntek, tak? Nie wiem, co za śmieć mnie prowadzi, ale jesteś debilem, gościu. Znaczy, zobaczyłem szafki, mogę się zorientować. Miotacz ognia, mówicie? Zobaczymy, czy ten syf naprawdę boi się ognia. Szkoda, że czas się nie spowalnia w momencie, w którym... W momencie, w którym... Jestem w ekwipunku. Czy to ma taki skrypt zaplanowany, że to musi tu zjechać, czy po prostu byłem za głośno? Chyba byłem za głośno. Dobra, zbliża się.
Ej, ale aliena się tu za nic w świecie nie spodziewałem. W sensie, okej, androidy niech sobie będą, androidy są debilami. To tu chodzi. Jest tu jakiś węd... To ma tak dobrze zrobioną A I. Gdzie ma, mamy, mamy iść w końcu? Z lobby mamy iść prosto i w prawo, chyba. No wiecie co, wejdźmy sobie do wentów, tu będzie bezpiecznie. Mam miotacz, przynajmniej sorry, że mi się bekło. Mam miotacz, więc możemy sobie to w miarę... Ale no nie, ja nie chcę tutaj. Więc możemy sobie to miotaczem rozświetlić. Ale no niestety pomyliłem wenty. Możesz tak agresywnie nie pikać. Jezu, jak to słychać. No incognito za bardzo to ty nie jesteś, alienku.
Check out that back there.
Jesteś kumpel? Nie, to nie jesteś kumpel.
Hungry, but man, this feels so wrong.
Ja bym wolał incognito załatwić ten cały temacik, zważając na to, że kurde...
Station feels like a graveyard, huh?
Eh? Jakąś pałką czy coś. Jest dwóch. No nie chcę strzelać, chyba że jakąś szafkę znajdę. Ciii.
We've got to sleep soon.
Mogę strzelić, zrobić hałas i się schować. Bo oni są... Znaczy wy jesteście dobra, zróbmy głupią rzecz.
The creature's here.
You heard the lady. Let's go.
A, to my kumple! Spoko, dobrze wiedzieć, że my jesteśmy przyjaciele. Zważając na to, że ja się skradam, podkradam do was. Ulepszenie palnika, no to zakładam, że w prawo musimy podejść. Tu sobie ktoś leży martwy. My go nie spotkaliśmy wcześniej przypadkiem? Może to jest piętro wyżej po prostu. Ta serwerownia. Palnik nie jest taki wymagany od razu. Legenda, modyfikacja stacji. Coś mi to da?
No dostępna moc, dobra, no to włączmy oczyszczanie powietrza. Chyba że nagłośnienie. Ogarnijmy nagłośnienie. Wróć zasilanie. Nie, może się przestraszy, może mogę jakiegoś, nie wiem, kumpla zwerbować, żeby mi go ten y, odstraszał tym. Żeby mi go odstraszał dźwiękami jakimiś. Ksenomorf pierdzielony. Trzeba uważać na wyjście z wentów, takie jak te. Przygotować miotacz płomieni. Do centrum łączności. Tylko że ja nie mam pójść do centrum łączności. Kurde. Udaj się do serwerowni. No to mam generalnie... Zablokuj wszystkie drogi z serwerowni przed, uwię przed uwięzieniem tam istoty. Hmm. Aktualnie mogę podejść tam, no i no celem jest to, żeby generalnie ulepszyć sobie palnik. Bo no tutaj no ten palnik nie... Kurczak. Sprintujmy kawałeczek. Tu jest niebezpiecznie, ale mamy... Wow! Thank you game! <laughs> Za tipa! O, wchodzimy tutaj w trybie natychmiastowym. Tu go nie może być. Czy on tu może być? No ja tak chodzę sobie wentami i myślę, że to jest safety zone. A zaraz się może okazać, że on tu może sobie wchodzić luzem. Zamknięte drzwi. No dzienne. Zarąbiście. Zrobiłem kółko bezsensowne. Caution. Ulepszenie palnika. Ale się zesrałem! W cztery dupy się... On tu jest! On tu jest! Odpal palnik!
Please go towards your nearest fire assembly point. This is not a drill. Do not panic.
Co ty pierdzielisz? Aha! Fajnie! Dostaniesz ogniem po ryju.
Something amiss?
Z... On tu wyjdzie. Jestem w stu procentach pewien. To było tak straszne, ten wybuch się tak... Ała, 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 uf, uf, uf. Gdzie jest szafka? Tu jest szafka. Chowamy się! Czyli trzeba było tak zrobić, dobra, co jest coś fajnego w tym kontenerku? Dobra, S. A ma smartwatcha fajnego, ja też takiego mam. <laughs>
Wait, what's wrong with this station?
It's always been
Zawsze się rozpadała!
falling apart, but because of the decommission, a lot of the systems have been shut down.
Fajnie!
Add to the fact that everyone's too busy trying to stay alive to maintain anything, and you end up with goddamn chaos.
Zajebiście. E! Przed chwilą wybuchła cała stacja. E, stary, co się dzieje z tą stacją? E, zawsze się rozpadała. <laughs> Zarąbiście. A czyli to, że tu wszedłem, to nie dało zupełnie nic. Oprócz tego, że se wybuchłem, straciłem trochę H P i włączyłem gaśnicę, tak? To chcesz mi, gro, powiedzieć, że to nic nie dało? To jest chyba jego ślina. Nie, może to się w końcu nie, to się nie otworzy. To jak ja mam... Tu nie mogę przejść. Jestem tak zgubiony. Sorry, że ja będę błądził w tej... Ja będę błądził, ja będę błądził. Sorry. Tu jest wyłączone ulepszenie palnika. Do tej stacji łączności nie ma sensu iść. Może to coś na górze będzie. To jest zamknięte, tak? A przywróć zasilanie. Jeszcze lepiej.
Hmm.
Waits, the creature. How are we gonna seal it in?
The spire was built to process high-value compounds dredged up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents, doors, everything. So, you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down.
Heh. Prosta instrukcja, wszystko wiadome. Space! Jest jak ładny jest kosmos, Boże. Wódka! <laughs> Nie, to nie jest wódka chyba, to jest whisky jakieś. Tutaj? Nie, tutaj też nie. Byłem chyba już tutaj. Czy nie? Ta, to mnie raz wrąbał, bo zacząłem biec jak debil. Dobra, ogarnąłem temacik chyba.
Entrance is dead ahead. Use the terminal in reception to open the door.
Gdzie się odpalisz? Słyszę save'a. Ja tu byłem! Tu dostałem rewolwer. Pamiętam już, że to było z rok temu. Save! O! Wow. Nie kapie ślinka. Pamiętam, że jak ślinka kapała z jakiegoś, to znaczy, że on czekał. Możesz przestać chodzić po wentylacji. Jesteś creepem, wiesz? Terminał osobisty. Przedmiot, broń. Okej. To ciekawe. Czy mogę zrobić tu coś więcej oprócz se pochodzenia tak z buta? Mogę sobie tu podejść. Sevastolink. Mam coś ciekawego? Nic. Oczywiście, standardowa procedura. Tu z nią tą klamrę. Decontamination tutaj? Hmm. Znajome słowo, ale jednak teraz chyba nie ma znaczenia.
Powiem, że za nic w świecie nie mam pojęcia, co ja teraz mam zrobić. Zamknięte drzwi. Mam i saving station kolejny, może w tym terminalu, albo... Udaj się na serwerownię. Dzięki! Tu zhakowałem kiedyś. Identyfikator. Syntek? Nie, to nie wygląda jak syntek.
Don't make noise. Don't run. Get to the Marshal Bureau.
Okay, thanks.
Pomogłem komuś! Dobra, uratowałem jakąś licencję chociaż. Tyle dobrze. Tyle dobrze, chociaż komuś dałem, chociaż komuś pomogłem.
This is Marshal Waits. This is Chief Porter in tech support. Look, there's nothing on this flight recorder, Waits.
Chociaż komuś pomogłem, tyle dobrze.
Broken God knows how many corporate confidentiality agreements and come up with this.
Czuję się dobrze ze sobą teraz. Nie, to nic nie wnosi.
Nothing except the Weyland-Yutani logo and an empty readout. Now, these things are built to last, so either someone on board the Nostromo asked its mother core to wipe it clean, or somehow the data's been corrupted before it got here.
Tu też coś znalazłem kiedyś ważnego dla fabuły.
Care to fill me in on why this was a priority job?
Ej, dostał ogniem po ryju i... Dostał ogniem po ryju i se przeżył. Dobra, to nieważne, ja poszukam mniej więcej na internecie, co trzeba zrobić. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Coś mniej więcej w nim zrobiliśmy, ja kolejny mam nadzieję, że będą lepsze, bo to był taki trochę nijaki. Cześć, cześć, K C.